Jak było w Kaliszu kilka dni temu, to było straszne.
Uh, what happened in Kalisz a few days ago was terrible.
Ale nasz obowiązek to jest, jak było w Kaliszu, nigdy mogą podzielić nas. Ich cel, te łobuzy, które robili, spalili statut kaliski. Jeden najbardziej ważny historyczny dokumentat, dokumentatów nie tylko w Polsce, w całej Europie. Nie mogę pozwolić na takie prowokacje podzielić nas.
Uh, but it is our duty uh, to stand united, and those, uh, those rascals uh, a few days ago in Kalisz who burnt uh, the Statute of Kalisz, one of the most important historical documents for Jews, not just in Poland, but in Europe, uh, they cannot succeed. They will not divide us.
I wtedy to jest, ja chcę podziękować, dlaczego w tym razu naprawdę była bardzo mocno i jasna reakcja od nasz współrodacy, od prezydenta, od minister wewnętrzny, Kościół katolicki, bardzo mocno i tak jest potrzebne.
Uh, and I would like to thank uh, Polish society for their firm reaction, um, firm reactions on the part of people, of the president, the minister of the Interior, and the Catholic Church. We need to be firm on this.
I też, też przepraszam, prezydent miasta Kalisz, sam biskup w Kaliszu, to jest bardzo ważne.
And the mayor of Kalisz and the bishop of Kalisz also reacted accordingly, which is uh, very important.
I to nauczył nas, Kalisz nauczył nas też dwie rzeczy. Pierwsze, że musi reagować od razu i mocno.
Uh, Kalisz uh, has taught us two things. First of all, that we need to react immediately and firmly.
Milczeć nigdy będzie pomocne.
Uh, silence will never be helpful.
I druga to jest, jak ja mówiłem już wcześniej, czy nigdy mogę pozwolić, czy takie rzeczy będzie podzielić nas.
And the second thing, as I said before, I will never allow such uh, events uh, to divide us.
Dziękuję.
Thank you.
Teraz modlitwę odmówi kantor Symcha Keller. Zapraszam.
Uh, Cantor Simcha Keller will say the prayer.